Ołtarz rodzinny. Dzień dwieście trzydziesty drugi, dziewiętnastego sierpnia. Usuńcie więc stary zakwas, abyście byli nowym ciastem, jako że jesteście przaśni. Chrystus bowiem, nasza Pascha, został ofiarowany za nas. Obchodźmy zatem święto nie ze starym zakwasem, ani z zakwasem złośliwości i przewrotności, ale w przaśnikach szczerości i prawdy. Pierwszy Koryntian pięć, siedem do ośmiu. Ten głos powiedział: musisz być teraz bardziej szczerym niż jesteś, abyś to mógł czynić. Potem wizja mnie opuściła i ja stałem w pokoju. Za kilka chwil usłyszałem bicie zegara i moja żona zaczęła wstawać. Dzieci, wiecie jakie to jest. Myślę, że podobnie jest w waszym domu. Jedno dziecko mówi, w co mam się dzisiaj ubrać, mamo? Gdzie są moje podręczniki? Oj, co ja zrobiłem? Wy to znacie. Po prostu jak w każdym innym domu. Człowiek nie może skupić swoich myśli, ponieważ wszyscy chcą być gotowi naraz. A więc wymknąłem się do pokoju mieszkalnego i upadłem na moje kolana i powiedziałem: Panie Jezu, ja nie rozumiem tych spraw. Co ja mam robić? Dzieci będą mnie wołały za kilka chwil, abym je zabrał do szkoły. Co ja muszę czynić? I rozejrzałem się, a moja Biblia leżała tam i powiedziałem: Panie, jeżeli mi wybaczysz. Ja nie jestem zwolennikiem tego, że człowiek po prostu otworzy Pismo Święte i bierze coś z Biblii i mówi to. Pomimo to są jednak takie chwile, że Bóg pocieszy człowieka przez taką rzecz. I powiedziałem: Panie, w tej naglącej potrzebie, w tej chwili, zanim Twój duch opuści mnie i ja nie wiem, co mam czynić. Niemal już pora na dzieci, by odeszły z domu. Czy zechciałbyś pokazać mi to po prostu? Jeżeli to było coś, co Ty usiłowałeś mi przekazać, niebieski Ojcze, oznajmij mi to. Wziąłem tę Biblię i po prostu otworzyłem ją od tak, a mój palec leżał na pierwszym Koryntian, piąty rozdział, ósmy werset, gdzie jest powiedziane coś w tym sensie. Kiedy przychodzicie, chciałem się udać do postu dla Pana. Powiedziałem mu, że wyjdę z domu i będę pościł. Tam jest powiedziane, kiedy przyjdziecie na to święto, bowiem post w tym ciele jest świętemu Pana. My to wiemy. Obchodźmy zatem święto nie ze starym zakwasem, ani zakwasem złośliwości i przewrotności, ale w przaśnikach szczerości i prawdy. Po prostu dokładnie to, co On powiedział mi w tej wizji. Obchodźcie. Bóg jest moim uroczystym sędzią. Obchodźcie je w przaśnikach szczerości i prawdy, którą jest to słowo. Wtedy zrozumiałem, co On chciał mi powiedzieć. Czytaj dzisiaj Księga Sędziów dwa, Psalm siedemdziesiąt sześć, Ezechiela dwadzieścia cztery, jeden do czternastu, pierwszy Koryntian pięć.